Taka nalewka cytrynowa najlepsza jest po schłodzeniu. Hej, mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni. A za kamerą stoi Mariusz.
Cześć Wam.
Co zrobić, gdy skończą nam się nalewki z owoców zebranych latem i jesienią? Z pomocą przyjdą nam cytryny. Zostańcie ze mną i obejrzyjcie przepis na nalewkę cytrynową, czy też cytrynówkę, którą możemy robić przez cały rok. Jeśli jesteście pierwszy raz na naszym kanale, zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę pod każdym filmem, to tylko jeden klik. Dziękuję wszystkim za miłe komentarze i Pani Mirko, cieszę się, że smakowała Pani babka ziemniaczana. Do zrobienia cytrynówki potrzebujemy cytryny, wodę, cukier i spirytus 96%. 95. Zanim zaczniemy przygotowywać nalewkę cytrynową, to zapraszam Was do zrobienia likieru kawowego. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Cytrynki najpierw musimy porządnie wymyć, wyszorować, a później sparzyć wrzątkiem. I dopiero takie bierzemy do naszej nalewki. Wlewamy wodę do garnka, włączamy i zaczynamy podgrzewać. A później wsypujemy cukier i do momentu, aż się zagotuje i rozpuści cukier, trzymamy na ogniu. I mieszamy do całkowitego rozpuszczenia. Cukier rozpuszczony, zostawiamy teraz ten syrop cukrowy do całkowitego wystudzenia. A teraz bierzemy się za obranie połowy cytryn i wrzucamy tutaj do słoika. Obieramy tylko tą wierzchnią żółtą skórkę, bez tego białego nalotu. Obrane skórki wrzucamy do słoika. Zalewamy teraz spirytusem. Szczelnie teraz zakręcamy, kołyszemy słoikiem i zostawiamy tak na 24 godziny. Pozostałych tutaj cytryn, wszystkich cytryn, wyciskamy sok i wlewamy do słoja. A ja Was zapraszam do zrobienia pysznego, aromatycznego, grzanego winka. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem.
Sok z cytryn mamy wyciśnięty i gdy ten syrop cukrowy wystygnie, to dolewamy tutaj, słój zakręcamy i również zostawiamy na 24 godziny, a po 24 godzinach obie te ciecze ze słoików łączymy ze sobą, filtrujemy i rozlewamy do butelek. Zakręcamy, kołyszymy słojem i odstawiamy na 24 godziny. Witam Was drugiego dnia. Dziś połączymy zawartość tych dwóch słoi i przelejemy do butelek. Ja przelewałam przez takie siteczko, które nie jest bardzo gęste. Jeśli nie chcecie mieć zupełnie drobinek, to przelejcie przez gęstą gazę lub filtr, na przykład do kawy. Przelewamy teraz kolejny słoik. Tu jest spirytus. Mieszamy teraz, żeby te dwie ciecze się ze sobą połączyły. I przelewamy do butelek. Nalewka już rozlana, czy też cytrynówka. I zostawiamy ją teraz tak na tydzień i po tygodniu już się nadaje do picia. Oczywiście im dłużej stoi, tym będzie lepsza. Ona się ładnie wyklaruje. Czy sklaruje? Ona się ładnie wyklaruje i będzie taka bardziej przezroczysta. Tak jak widzicie, wyszło mi około 1,5 litra nalewki z pół litra spirytusu. Moc mojej nalewki to około 30%. Wszystko uzależnione jest od tego, ile będzie soku z cytryny. Im bardziej jędrne cytryny, tym tego soku jest więcej. Dziękuję Wam za ten czas, który spędziliście ze mną. Zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapkę w górę pod każdym filmem. To tylko jeden klik. Jeśli dotrwaliście do końca, to zapraszam do zrobienia grzanego piwa i likieru miętowego. A tutaj znajdziecie nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję. Pa!